Dziś trochę klasyki, czyli przepis na tradycyjną szarlotkę półkruchą. Zapraszam. 2 kg kwaśnych jabłek ważonych przed obraniem umyj, obierz i zetrzyj na grubych oczkach tarki. Z jabłek najlepiej jest wybierać antonówkę, szarą renetę, ewentualnie może być to również papierówka w sezonie papierówkowym. Do startych jabłek dodaj 4-5 łyżek cukru, to do smaku, oraz jedną łyżeczkę cynamonu. Całość wymieszaj i duś do momentu, aż sok wyparuje. Czas będzie uzależniony od tego, jak bardzo soczyste masz jabłka, ewentualnie jaki gatunek jabłek wybrałeś. Jeśli chodzi o ilość cukru, zawsze dostosuj go do własnego upodobania oraz do kwaśności jabłek. Można go również wcale nie dodawać, jeśli lubisz kwaśne ciasta. Albo twoje jabłka nie są bardzo kwaśne. Gdy cały sok wyparuje, odstaw jabłka, aby przestygły w czasie, jak przygotowujesz ciasto. 3,5 szklanki mąki pszennej, u mnie jest to typ 450 i dwie płaskie łyżeczki proszku do pieczenia wymieszaj razem z grubsza. Następnie dodaj 150 g zimnego masła i 50 g zimnego smalcu. Całość drobno pokrojona. Te składniki wymieszaj razem, u mnie mieszadłem typu K, do konsystencji mokrego piasku. Oczywiście to ciasto możesz również przygotować tradycyjnie na stolnicy, wówczas mąkę posiekaj drobno z masłem i smalcem, aż powstaną bardzo drobniutkie grudki. Następnie dodaj wszystkie pozostałe składniki i sprawnie szybko zagnieć ciasto, nie przedłużając zagniatania dłużej niż jest to konieczne. Przypominam, że do ciasta kruchego wszystkie składniki powinny być zimne, wyjęte bezpośrednio z lodówki. Gdy tłuszcz będzie już wymieszany z mąką, dodaj 2 jajka u mnie w rozmiarze L i 2 żółtka oraz 3/4 szklanki cukru pudru. Cukru, podobnie jak w jabłkach, może być również mniej. I na koniec jeszcze 5 łyżek kwaśnej śmietany 18% zimnej. Całość zagnieć. Następnie przełóż na stolnicę, podsypując obficie mąką, bo ciasto jest dosyć miękkie i może być lekko klejące. I podziel na dwie części, jedna powinna być odrobinę większa niż druga. Następnie tą większą część rozwałkuj tak, aby pokryła dno i odrobinę boków przygotowanej blaszki. Ja robię to na papierze do pieczenia bezpośrednio, ponieważ dzięki temu jest dużo łatwiej przenosić ciasto, ale nie jest to krok obowiązkowy. Rozwałkowane ciasto przenieś do blaszki, u mnie 24 na 35 cm i całość wyrównaj. Następnie wyłóż lekko przestudzone jabłka. I teraz drugą, mniejszą część ciasta rozwałkuj, podsypując mąką, aby nie przywierała do stolnicy i do wałka. I przenieś ją na wierzch wyrównanych jabłek.
I jeszcze cały wierzch podziurkuj dokładnie, może być to nóż ostry, może być widelec, po to, aby górna część nie podniosła się w trakcie pieczenia. Tak przygotowaną szarlotkę od razu wstaw do piekarnika, wcześniej nagrzanego do 180 stopni, grzałka górna i dolna bez termoobiegu lub 165 z termoobiegiem. Ja swoją szarlotkę piekę nisko, ponieważ lubię, jak skórka z dołu jest wyraźnie dopieczona, także umieszczam ją zazwyczaj na najniższym poziomie od dołu i taką szarlotkę należy piec przez 50 do 60 minut w zależności od piekarnika. Generalnie jest ona gotowa w momencie, kiedy góra nabierze ładnego, takiego złoto-brązowego koloru. Gdy tak się stanie, piekarnik wyłącz i szarlotkę od razu wyjmij z piekarnika. Zostaw ją na blacie na 10 minut do przestudzenia, a później wierzch posyp cukrem pudrem. Pozwól jej jeszcze odrobinę przestygnąć, żeby się nie oparzyć gorącymi jabłkami, a później można kroić. Smacznego! A większość najpopularniejszych przepisów znajdziesz w moich książkach w wersji pięknie wydrukowanej. Zrób sobie prezent już teraz i kup książki na sklep.orchideli.com. Zapraszam.